Witam serdecznie. Dzisiaj spojrzymy sobie tak na szybciutko na taki system antykolizyjny Mobileye. System ten informuje nas o różnych rzeczach. Tutaj mamy jego oko. Jest to taki zestaw kamer, które oczywiście obserwują to, co dzieje się na drodze. System ten pokazuje nam e, ograniczenia, znaki drogowe, wszystko ogólnie to, co e, zauważy, e, łącznie e, z osobówkami, z samochodami, e, czy też ruchem pieszych. Mamy tutaj takie trzy gumowe e, przyciski i e, oczywiście mamy plus i minus, czyli na sam początek e, możemy sobie tutaj zwiększyć głośność bądź, bądź też zmniejszyć. E, a środkowy służy tutaj do dostępu do różnych funkcji. E, także sprawdźmy. E, I teraz tak, tutaj pierwsza z opcji. Momencik, bo o, naciskamy i tutaj właśnie mamy stopnie tego podświetlenia, ale to już mogliśmy zauważyć. E, przechodzimy dalej, co my tutaj mamy? E, słabo to widać tutaj. E, mamy taką osobóweczkę. Momencik, bo to wyszło. I tutaj określamy, bo on tutaj ostrzega o ewentualnej kolizji czołowej i tutaj możemy sobie wybrać, z jakiej odległości ma nas informować, że jest przed nami jakiś samochód. No jak dla mnie to jest to trochę bez sensu, bo to tak jakby kierowca miał być ślepy. Eee, tutaj mamy informację o, o tym, że zjechaliśmy z pasa ruchu i tutaj możemy ustawić sobie e, czułość. Oczywiście ten czujnik e, posiada wbudowane dźwięki i wydaje takie różne dźwięki ostrzegawcze. E, To szczerze mówiąc nie wiem, od czego jest, ale wydaje mi się, że to jest informacja e, o włączeniu świateł. Tutaj mamy ograniczenia prędkości, czyli będzie nas informował, jeśli przykładowo mamy ograniczenie, zauważy znak ograniczenia czterdzieści kilometrów na godzinę, to tutaj, jak mogliśmy zauważyć, jak sobie ustawimy na przykład plus pięć, no to jak będziemy jechać czterdzieści pięć, no to wtedy nas zaalarmuje, tak? Ustawiamy sobie po prostu tutaj ten limit. Tak to się prezentuje. Możemy to oczywiście też całkowicie wyłączyć. Dajmy tutaj ten. No i tutaj, tutaj to już było właśnie też system odległości, no i wyjście. I to jest pokrótce wszystko, tak jak mówię, to ta kamera, która po prostu cokolwiek, jeśli zauważy na drodze jakiś znak, to po prostu to się nam tutaj wyświetli, tak? No i tak to się prezentuje. Jeśli chodzi o moje osobiste zdanie, to uważam, że no jest to trochę bez sensu, uważam, że jest to niepotrzebne i w mojej ocenie zamiast to służyć bezpieczeństwu, to tak naprawdę może służyć niebezpieczeństwu, ponieważ jak kierowca się zapatrzy na coś, jak coś tutaj nagle wyskoczy, jak kierowca się na to zapatrzy, no to może dojść właśnie do kolizji. Jego uwaga będzie rozproszona. Tak jak mówię, no wy, wydziwiają, wydziwiają <laughs> tutaj, robią różne urządzenia, ale jak dla mnie kompletnie bez sensu. No bo to tak jak na początku powiedziałem, tak jakby kierowca był ślepy, tak? No, nie na tym rzecz polega. No i to tyle, tak to się prezentuje. Spójrzmy jeszcze z tyłu. Tutaj jeszcze tak to wygląda. I tyle. Dziękuję za uwagę. Cześć.